Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj kampania buraczana. Chcę dalej rozwijać swoją produkcję. No i potrzebny mi jest cukier, więc możecie też się spodziewać następnych odcinków z produkcji cukru. Będę chciał rozwijać produkcję. Oprócz tego, oczywiście, oprócz produkcji cukru, to na pewno w mleczarni będę chciał wtedy czekoladę uruchomić. No i oczywiście w piekarni zacząć zabawę z ciastem, więc na pewno jeśli chodzi o produkcję będę rozwijał. Ale myślę, że nie skupiajmy się dzisiaj na tematach produkcji, tylko na tematach farminga. A mianowicie dalej. Dalej nie ma modów, w sensie dalej farming w tym tygodniu znowu nie opublikował żadnych nowych oficjalnych modów i tak się zastanawiałem, czy w tym farmingu w ogóle jeszcze jakieś mody będą dodawać za darmo. I tak mówiąc szczerze, jeśli nie, no to bardzo słabo, bo mało tych maszyn mamy, szczególnie jeśli chodzi o paszowozy. No i wiecie, nie będę się powtarzał dalej, jakie mam zastrzeżenia. Ale widzę na pewno, że buraczki sypią tak dosyć konkretnie, bo już mam 3000 litrów. Fajnie, fajnie sypie. Także buraki idą na przyczepę i tak naprawdę kolejnym odcinkiem będzie właśnie produkcja cukru. Mam już trochę fabryk, mam już oleje, produkuję już oczywiście w piekarni, mleczarnię. Także naprawdę, jeśli chodzi o to, zaczynam rozwijać i rzeczywiście widzę powoli już zyski z tego. Rzeczywiście w tym farmingu nie opłaca się trzymać plonów i po prostu sprzedawać bezpośrednio, tylko trzeba to wszystko ładować w produkcję i wtedy rzeczywiście realnie ma to zysk. Takie mam odczucia przynajmniej. Ewentualnie na pewno straciły najbardziej plony typu rzepak. Soja nie jest już aż tak opłacalna. Będę chciał na pewno w te nowe uprawy pójść, typu właśnie teraz ten ryż, który się kosi kombajnem. Jestem ciekaw, może ten ryż będzie po prostu opłacalny. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, czy wy tam, nie wiem, już mieliście ten ryż, czy wam się to opłaca. Ja dopiero będę właśnie się zaczynał bawić. Długo właśnie czekałem na to. Ale też, mówiąc szczerze, nie miałem jakiegoś pola, na którym tak czułem klimat, żeby to zrobić. A teraz jak kupię pole, to wreszcie będę chciał pójść właśnie w ten etap produkcji. Ogólnie już tym kombajnem kosiłem, znaczy wykopywałem bardziej, nie kosiłem.
Tylko wtedy to były buraczki czerwone, no i to była wersja na kołach, a ta jest na gąsienicach, bo stwierdziłem, że ona chyba lepiej wygląda i jak będę kiedyś kupywał na swoje gospodarstwo, bo na razie jest to wypożyczony kombajn do buraka, to będę to robił chyba właśnie w tej wersji gąsienicowej, wygląda całkiem spoko. Jest ona droższa, bo kosztuje tam 50 tysięcy, chyba więcej aż. Sporo, sporo więcej, naprawdę. Biorąc pod uwagę, że w farmingu na razie to aż takiego znaczenia nie ma pod kątem gąsienic i kół. W ciągnikach zresztą możecie zobaczyć mój odcinek, jaki wpływ ma właśnie gąsienica, a zwykłe koło. Jeśli jesteście ciekawi. To tak, w ciągnikach tak, ale przykład tego kombajnu to raczej będzie kosił tak samo, mi się wydaje przynajmniej, że tak nie widzę tutaj żadnych różnic, więc w ciągnikach realnie jak się szczególnie po orce albo jakimś takim, gdzie ten ciągnik naprawdę się zapada, to rzeczywiście są różnice. Chyba teraz będę się wysypywał już na ciągnik, bo widzę, że jak dojadę, w ogóle nie wiem, czy dojadę, to jest taka też zagwozdka, czy dojadę w ogóle. Może być z tym różnie. Nie no, dojedziemy, nie ma problemu. Damy radę, ale będzie pierwszy zbiornik. Ogólnie będę chciał jeszcze te buraczki pociąć, bo wtedy jest lepsza produkcja. To jest taki tip dla was, jeśli gracie w tą grę po raz pierwszy, a w tamtym farmingu buraczki pocięte wyszły, no to w poprzednim, no to właśnie buraczki, które są pocięte, posiekane, dają więcej właśnie tego cukru. Są bardziej opłacalne. No i pocięte buraki można też sprzedawać do oczywiście matko biogazowni. Tego słowa szukałem. Tylko tak mi się przynajmniej wydaje, bo w tamtym farmingu tak to działało, a w tym jeszcze z biogazowni nie korzystałem, co prawda, ale myślę, że tego akurat nie zmienili, więc tego jestem pewny, raczej to zostało, ten mechanizm. No i to jest, mówię, bardziej opłacalne, gdyż po prostu więcej nam daje cukru właśnie z tych posiekanych buraków.
Ale mega idzie robota tym zestawikiem. Te pole tak zdecydowałem, że będzie właśnie pod buraki. I mówiąc szczerze, naprawdę chyba zostawię je pod buraki, bo rzeczywiście tutaj pasuje. Nie jest ono aż tak duże, a w sumie tych buraków też nie jest tak, że mi jest potrzeba nie wiadomo ile i przynajmniej na razie chyba je zostawimy tutaj i będzie pod buraki właśnie służyło te pole. Jestem zadowolony. Myślę, że też sypnie z niego na tyle dużo buraków, że rzeczywiście będę w stanie produkować tę czekoladę i wszystko. A sam cukier czy będę sprzedawał? Pewnie z czasem te pole po prostu też się zmieni. Tutaj znowu wleci jakieś, nie wiem, soja, sorgo, coś, tak, taka zapchaj dziura, żeby korzystać z tego pola i pewnie buraki przejdą na jakieś trochę większe pole. Ale to jeszcze na pewno nie teraz. Teraz przez kilka sezonów jeszcze tutaj pewnie będą buraki właśnie. Nie no, z kabiny mega się robi tym, jak ma się GPS-ka, to jest super. Coś pięknego. Ale ogólnie widzę, że tu jakoś słabo sypią te buraki, 60%. A wszystko jest? Wszystko jest na maksa. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. No trudno. Ale myślałem, że w ogóle będzie to szło dużo wolniej, a naprawdę udało się trochę tego wykopać. Naprawdę, jest dobrze.
Ale typowa wrześniowa pogoda dzisiaj się wylosowała, tak mgliście. Ale jednak jak patrzę na tego farminga, tak jeśli chodzi o tą mgłę, to mam wrażenie, że czasami jest jej za dużo jednak, że to jest trochę taka mgła simulator. Dlaczego? Gdyż czasami na przykład w lato, no nie ma tej mgły, jest idealnie pusto, bez mgliścia. W tej grze jednak ta mgła jest wciskana, może nie powiem, że na siłę czasami, ale no czasami jest, czasami jej nie powinno być, mimo że jest jej bardzo mało i to nie wygląda aż tak, nie wygląda to fatalnie, ale jednak mogłoby jej w ogóle nie być jakby. To jest takie moje odczucie czasami i to tak boli troszeczkę, ale jeśli chodzi o grafikę, oczywiście nie będę tu narzekał, bo ta gra jest wystarczająco dobra, mi nie jest potrzebne nic więcej, jeśli chodzi o grafikę. Czasami może rysowanie obiektów jest jak na taką grę z tych lat, no po prostu za bliskie, ale mam też świadomość silnika gry i widzę, co się dzieje z tą grą i optymalizacja po prostu by nie wytrzymała, jakbyśmy mieli rysowanie pewnie dalej. Po prostu nie pociągnęlibyśmy tego żadnym komputerem, tak mi się wydaje przynajmniej, że to po prostu też o to chodzi. Że trzeba się jakoś ratować po prostu. Widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania. Także tego Agrifaka kupiłem w wersji OptiTrax, bo tak, znaczy kupiłem, wypożyczyłem. Trochę mnie to drożej kosztowało, ale myślę, że finalnie jestem zadowolony, bo fajnie to wygląda. I podejrzewam, że takiego kupię rzeczywiście już na gospę. No i naprawdę całkiem sporo udało się wykopać na tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. No i tak jak obiecałem, widzimy się na następnym odcinku z produkcji cukru. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych. Cześć!